I jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj astropogaduchy, więc będę sobie czytał czat, będę latał po wszechświecie, zobaczymy, co słychać w NASA Eyes, czyli programie do obczajania, co słychać wśród sond wysłanych przez NASA. No i generalnie spędzimy sobie miło najbliższych kilka chwil w takim kosmicznym wydaniu, że tak powiem. Dajcie znać od razu, czy muzykę słychać, czy nie słychać. Czy Universe Sandbox będzie 2? Był ostatnio, więc dzisiaj chyba nie. Zobaczymy jeszcze. Co by tu najpierw odpalić? Zacznijmy sobie może NASA Eyes, o ile mi nie zlikwidował się ten plugin. Nie, jest dobrze. Jest wszystko ustawione, więc możemy sobie zobaczyć co i jak. O, zobaczcie, można sobie egzoplanety zobaczyć. Egzoplanet jeszcze nie oglądaliśmy, więc możemy sobie obejrzeć. Zobaczymy, co tam słychać w świecie planet krążących dookoła innych słońc niż nasze. Ale mikrofon działa, jak najbardziej działa. Wszystko tutaj mi pokazuje, że działa. Nie słychać muzyki, to damy głośniej. Teraz powinno być dobrze z muzyką już. O.
Witaj w Astrofazy.
Załodze Astrofazy.
Witaj Super Supremacy! Witam Cię na pokładzie naszego gwiezdnego krążownika. Kajuta już dla Ciebie przygotowana, czeka na Ciebie, więc miłego lotu Ci z nami życzę. A my zobaczmy, co tutaj ciekawego w NASA Eyes. Na razie nic ciekawego z tego, co widzę, ale jakiś loading jest. Także miejmy nadzieję, że będzie działało. That's shocking! Czy jeśli szybko poruszające się czarne dziury się rozderzą, to się rozbiją na małe czarne dziury? Filozofons, nie. Generalnie to jest tak, że czarne dziury mają tendencję do łączenia się, zwłaszcza jeśli są różnice w ich masach. Wow, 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 co to jest? Gdzie my jesteśmy? Czy to jest Ziemia? Śmiem twierdzić, że jest to Ziemia albo jakaś egzoplaneta, która posiada Australię. W sumie nie jest to głupia teoria. Każda egzoplaneta powinna posiadać Australię. Więc może... Ale nie, to zdecydowanie jest Ziemia.
Wow, gdzieś lecimy, co się dzieje? Wow, wow, wow.
You are now 1,000 light years from Earth,
To mówi!
looking at all the stars where planets have been discovered.
Patrzcie na wszystkie gwiazdy i planety, które odkryliśmy.
Our sun is at the center.
Słońce jest w środku.
Our galaxy is home to more than a billion stars.
Pamiętajcie. Wow, co się dzieje, patrzcie.
The stars you see represent only a tiny fraction of those.
Na razie wyłączam muzykę, bo tu jest własna muzyka.
Click and drag with your mouse to explore our galactic neighborhood and search for planets that might be hospitable to life.
Nie, Pimaniek tworzy się nadal spokojnie, tylko że to jest taki filmowy odcinek, więc trochę to trwa. Ale chcemy, żeby było po prostu tip-top, wspaniale. Także stay tuned. No i drona muszę uruchomić.
Witaj w załodze Astrofazy.
Witam cię na pokładzie Astrokozak! Również twoja kajuta już na ciebie czeka i miłego lotu naszym kosmicznym ścigaczem życzę również tobie. Dzięki wielkie za subka. Sprawdźmy Nearest Earth Size Planet. Najbliższa planeta wielkości Ziemi. Którą odkryliśmy oczywiście. Ach, Proxima Centauri b. Oczywiście to jest, pamiętajcie, tylko i wyłącznie taki, no, artystyczna wizja planety. Nie wiemy dokładnie, jak ona wygląda. Możemy tylko się domyślać na podstawie szczątkowych danych. Cóż tam też ciekawego się może na powierzchni tejże planety znajdować. Planet View, możemy sobie zobaczyć. Highlights. Proxima b jest planetą wielkości Ziemi, orbitującą dookoła naszej najbliższej sąsiadującej z nami gwiazdy. Tylko nieco ponad 4 lata świetlne od nas. Bla, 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 bla. Jej masa to 1,3 masy Ziemi i okrąża czerwonego karła co 11 dni. Czyli dosyć blisko, ale że czerwony karzeł jest chłodniejszą gwiazdą niż Słońce, które jest żółtym, zdaje się, karłem, to no jest ta strefa, no jak to się nazywa, Boże, ekosfera jest bliżej, znacznie bliżej gwiazdy i ta planeta właśnie znajduje się w ekosferze. Zresztą był o tym odcinek, więc zapraszam. Rozmawialiśmy na ten temat z autorem i twórcą portalu Puls Kosmosu. No Pimaniek, ona w ekosferze się jak najbardziej znajduje, więc to się liczy. Co my tu jeszcze mamy? Planet View, ale tu chyba nic więcej nie będzie. Możemy sobie najwyżej to popatrzeć, na to popatrzeć. 0,05 tylko jednostki astronomicznej od gwiazdy. Ten okres orbitalny 11 dni. Ekscentryczność...
Witaj w załodze Astrofazy.
Nie, tak Dobrze mówię. Cześć Wojtek B, witam ponownie w swojej kajucie. Rozgość się, podłącz swoje wtyki sztucznej inteligencji do gniazdek i życzę Ci dalej miłego lotu z nami. A nam z Tobą i z Twoimi gifami i memami. Astro Bartek, osobne kajuty premium są dla subujących, natomiast takie z podwójnymi, poczwórnymi łóżkami są dla reszty załogi. Jakoś niestety muszą być równi i równiejsi. Tak jest zawsze na świecie i tak jest w całym wszechświecie. <laughs> Okej, co my tu mamy dalej? Planetary System View, czyli co, możemy sobie nawet system tutaj obejrzeć. O właśnie, Proxima Centauri, a dookoła widzicie, że sobie właśnie Proxima B, czyli ta planeta, działa. Jak długo musielibyśmy podróżować? Oczywiście to wszystko jest, kurczę, nie w kilometrach, tylko jest to wszystko w milach na godzinę. No ale zakładając, że jedziemy pewnie te 100 km na godzinę, to musielibyśmy podróżować 47 milionów lat samochodem, żeby dojechać na Proximę Centauri B. Także dziękuję bardzo. Okej, może włączymy muzyczkę, bo się już widzę skończyła tutaj w NASA Eyes. Tak, z tobą jest... Nie, Madeleine ma swoją kajutę, w ogóle ona ma swój szpital, więc nie wiem, kto jest z tobą w kajucie. Powinnaś wiedzieć, z kim jesteś w kajucie. Dobra. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Habitable Zone. Właśnie, widzicie. O. Tutaj jest strefa ekosfera. Jeszcze się nie nauczyłem obsługi tego programu. A Proxima B właśnie sobie tutaj po wewnętrznej części tejże strefy lata. Także tak, co mamy dalej? Home? Czy jak musimy przejść? Do home, tak, dobra. Zamarznięty Hoth, czyli Hoth, czyli planeta z Gwiezdnych Wojen. Swoją drogą, skoro Hoth, to powinna być ciepła, a nie zimna, no ale... Ice Planet, zobaczmy, co jest dalej. A być może tak się, Madeleine, dogadałyście, to ja już nie wiem, nie wnikam tam w przydziały. Zresztą to Bosman jest od przydziałów i jego, jak oni się nazywają, kwatermistrzowie, więc... Musicie wybaczyć takie skoki do przodu i do tyłu, ale niestety coś mi się zepsuło w rolce w myszce. Rozbierałem, nawet czyściłem, ale chyba będzie mi konieczna wymiana myszki, niestety.
No okej, czyli tutaj też wizja artystyczna takiej planety. My wiemy to wszystko z takich szczątkowych danych, właśnie odległość od gwiazdy, wiemy, jaka to jest gwiazda, więc wiemy, jakie mniej więcej temperatury panują w danej odległości, wiemy, z czego się mniej więcej może składać taka planeta, czyli właśnie jakie tam są te, znaczy czy to jest skalista planeta, czy nie skalista. I na podstawie takich właśnie elementów dedukujemy, jak może wyglądać powierzchnia tej planety, jak może wyglądać wnętrze nawet takiej planety, w zależności od tego, jak się zachowuje. Możemy masę takiej planety, jej prędkość i tak dalej, wszystko sobie wywnioskować, wszystko sobie obliczyć z tych obserwacji. Był o tym odcinek, też polecam zobaczyć. On się chyba nazywał Skąd wiemy różne rzeczy o planetach, czy jakoś tak. Ten program nazywa się NASA's Eyes, czyli oczy NASA. Więc co my tu mamy? Planet View, Name, OGLE 2005 BLG 390 LB. Czyli pierwsza część to jest jakaś nazwa systemu, prawda, gwiazdy i tak dalej, gdzie krąży. B oznacza planetę. Superziemia tak zwana. Masa 5,5 razy większa niż masa Ziemi, także moglibyśmy nieźle ćwiczyć łydy, chodząc po samej takiej planecie. 2,6 jednostki astronomicznej krąży wokół swojej gwiazdy, 8 lat, no prawie 9 lat ziemskich trwa jeden obieg. Przez mikrosoczewkowanie też została odkryta, czyli zobaczyliśmy gdzieś tam odchył grawitacyjny tej planety. Co my mamy dalej? Planetary System View, to możemy sobie właśnie zobaczyć, co to jest. Mamy tę gwiazdę OGLE, a dookoła sobie krąży nasza planeta. Natomiast strefa zamieszkała, strefa, znaczy ekosfera, znajduje się no dużo bliżej gwiazdy, także raczej nie spodziewamy się, żeby coś tam mogło żyć, przynajmniej z takiego życia, jakie znamy. Skoro to hot, to gdzie są AT-AT? No Goten Jedi nie zobaczymy z orbity AT-AT, a więc myślę, że gdzieś tam są i się czają. Grawitacja miażdży, Astrokozak mówi. Oczywiście, że tak. Czy będzie Space Engine? Może potem, na razie robimy tutaj NASA Eyes. To może to nawet pójdzie na główny kanał, bo to całkiem fajny odcinek nam może wyjść. Zupełnie przypadkiem. Czy da się przeżyć na tej planecie? Jak weźmiesz ciepłe gacie, to na pewno się da przeżyć. Zobaczmy, jak długo musielibyśmy lecieć. Znaczy jechać samochodem z prędkością około 100 km na godzinę, 241 miliardów lat. Także dziękuję bardzo. Pociągiem, a patrzcie, tu mamy różne jeszcze. 90 miliardów takim pociągiem szybkim, samolotem 24 miliardy lat, a przy pomocy jakiegoś pojazdu, który porusza się z prędkością światła, 21 527 lat świetlnych, więc tyle jest od nas oddalony ten układ. 21 527 lat świetlnych. Tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Dobra. Możemy porównać z naszym układem słonecznym jeszcze. O, proszę bardzo. Tutaj krąży sobie planeta, czyli ona sobie krąży mniej więcej na orbicie pomiędzy... No, może będziemy korzystać z tego. O. Krąży sobie mniej więcej na orbicie pomiędzy Marsem a Jowiszem, czyli w miejscu, gdzie znajdziemy normalnie pas planetoid. To tam sobie krąży w tamtym systemie właśnie ta nasza planeta. Okej. AT-AT, czyli metalowy słoń. Zobaczymy, JX, zobaczymy. Co mamy dalej? Camino Like Water World. Waterworld to był taki film z Kevinem Costnerem, który kosztował mnóstwo pieniędzy i był równie wielkim niewypałem jak budżet. Kepler 22b. Tak się nazywa ta planeta. U, jak sobie tutaj artysta wymyślił zieloną atmosferę. Znaczy to też może wynikać z czegoś, jeżeli spektrograf pokazuje nam dany skład planetarny, bo czasami jesteśmy w stanie sprawdzić nawet, jakie pierwiastki znajdują się w atmosferze takiej planety. Z takiej odległości nawet jesteśmy w stanie to określić. Więc jak widzicie, prywatność w kosmosie nie istnieje. No i na tej podstawie być może gdzieś tam można spróbować pokusić się o wymyślenie, jaki kolor mogłaby mieć taka atmosfera, ale to jest oczywiście bardzo duża dedukcja, więc się... Zresztą jest nawet napisane, hipotetyczna wizualizacja. Ok, Planet View, więc zobaczymy, co to mamy. 0,85, czyli w sumie krąży niedużo bliżej niż Ziemia. Niecałą jednostkę astronomiczną, czyli niecałe 150 milionów kilometrów od swojej gwiazdy. Patrzę na czat. Czy my aktualizujemy te odległości między obiektami? Przecież wszechświat się rozszerza, odległości między galaktykami, w tym planetami także. Tak, Pimaniek, ale to są takie... Zobacz, my w latach świetlnych podajemy. Zanim się o rok świetlny nawet coś przesunie między sobą, to my to, wiesz... Nie ma sensu, to zupełnie jest to pomijalne. W tym momencie, dopóki nie podróżujemy między tymi obiektami i nie potrzebujemy dokładnych jakichś odległości, to jest to zupełnie pomijalne. Co za walentynki na czacie? Ex-żona to królowa lodu czy pani zima? What? Święto chorych psychicznie. <laughs> Tak, faktycznie, święty Walenty jest przecież patronem też właśnie chorych psychicznie. Okej.
Czyli tak, odkryliśmy ją za pomocą metody tranzytu, czyli przechodziła przed swoją gwiazdą i zasłaniała trochę jej światła, więc trochę mniej tego światła docierało do instrumentu, który badał, czyli do Keplera, Kosmicznego Obserwatorium. Sprawdźmy sobie, gdzie jest ekosfera. Jak najbardziej Kepler 22b znajduje się w ekosferze gwiazdy Kepler 22. Porównajmy z naszym systemem słonecznym. A patrzcie, on jest w ten sposób przesunięty. Ale znajdowałoby się to, tak jak widzicie, między orbitą Wenus a Ziemi mniej więcej. Czyli również gdzieś w naszej sferze, ekosferze. To już było, jakieś highlights, co my tu mamy. Może być pokryta superoceanem, bla bla bla, to są domysły. Dobra. I jak długo musimy podróżować? Samochodem 7 miliardów lat, pociąg 3 miliardy lat, samolotem dolecielibyśmy tam w 693 miliony lat, a prędkość światła 620 lat świetlnych od nas mniej więcej system jest umiejscowiony. Jest promocja na Whiskasa z okazji walentynek? Dlaczego? Czy istnieje planeta Nibiru? Był właśnie tak jak Korta tutaj mówi, odcinek na ten temat nazywa się Planeta X, także poszukaj sobie na YouTubie. Skolonizujemy planetę gazową. A tak, bo dzisiaj jest dzień pizzy, faktycznie. Dobra, co mamy dalej? O, Kepler 452b, tak stary jak Coruscant. Możemy sobie to też sprawdzić. Czyli takie odniesienia do Gwiezdnych Wojen. Daleko, daleko gdzieś tutaj się znajduje, widzę. Kepler 452b. Dosyć taka popularna egzoplaneta. O, zobaczmy sobie, jak wizualizacja wygląda. Tak sobie mniej więcej artysta to wymyślił. Są czapy polarne? Nie, to są chmury akurat na górze, zdaje się, tak. Czyli mamy pasma chmur, mamy jakieś tam, widzę, zbiorniki wodne, takie rzeko morza. Tak to można by było nazwać. A, proszę bardzo. To znajduje się w systemie gwiezdnym, który jest 1,5 miliarda lat starszy niż nasz Układ Słoneczny, więc tak jak tutaj piszą, jeśli znajduje się tam jakaś cywilizacja, no to może być naprawdę nieźle rozwinięta. Zobaczmy sobie na planetę. Super Ziemia to jest taki typ właśnie planet. Odkryta w 2015 roku, masa nieznana, promień 0,1,4 promienia Jowisza. Orbituje w odległości mniej więcej takiej samej jak Ziemia, czyli jednej jednostki astronomicznej, troszkę dalej tam minimalnie.
Okres orbitalny rok i 20 ziemskich dni. I też odkryta za pomocą tranzytu, czyli tak jakby, o, jakby przechodziła, jakby to z tyłu było gwiazdą, to przechodziłaby w ten sposób i... Zresztą na dole mamy gwiazdę chyba, o właśnie. Zasłaniałaby nam gwiazdę przez pewien czas, po jej tarczy przechodząc i odbierała trochę światła jej. Okej. Oczywiście jest dużo mniejsza, nie? Bo my jesteśmy dużo dalej. Co my tu jeszcze mamy? Możemy porównać z naszym systemem gwiezdnym, czyli jak widzicie, no praktycznie orbita Ziemi, można powiedzieć. Teraz jak najbardziej znajduje się też w ekosferze swojej gwiazdy, bo to też ma znaczenie. Jeżeli gwiazda byłaby innego rodzaju niż Słońce, tak jak na przykład w przypadku Proximy Centauri, to nieważne, że odległość się zgadza i jest taka sama jak Ziemi od Słońca, no po prostu planeta nie byłaby wtedy w ekosferze. Co my możemy tu jeszcze sobie zobaczyć? System obejrzymy, no ale to już widzieliśmy, mamy tutaj Keplera. Dookoła sobie krąży nasza planetka. I zobaczymy, jak długo musielibyśmy tam lecieć. Okej. Samochodem musielibyśmy 19 miliardów lat. Pociąg to jedyne 7 miliardów lat. Jeżeli mamy do dyspozycji prywatny odrzutowiec, dolecimy tam w bagatelka 2 miliardy lat. Natomiast cały system znajduje się mniej więcej 1730 lat świetlnych od nas i tak długo trzeba by było lecieć, gdybyśmy poruszali się właśnie z taką prędkością, moi drodzy. Oczywiście Pimaniek jak najbardziej może to też właśnie sugerować, że wyginęła już taka cywilizacja. No i co? I to już są wszystkie highlightsy chyba, z tego co widzę. Moglibyśmy sobie najwyżej, o, jeszcze popatrzeć, co tam ciekawego się dzieje. No nie, tu już możemy tylko sobie zobaczyć nazwy gwiazd i ile planet odkryliśmy dookoła tych gwiazd. Ale nie ma już takich fajnych highlightsów, już takich fajnych rzeczy nie uświadczymy. Dobra, słuchajcie, fajna rzecz tak naprawdę wyszła. Moim zdaniem wrzucę to na nawet główny kanał. Także w tym momencie zakończymy sobie dla YouTube'a, jak to się mówi. Nie rozchodźcie się, dosłownie na moment tylko zrobimy zakończenie, tak żeby to ładnie wyglądało. A tych, którzy oglądali nas na YouTubie, oczywiście żegnam i dzięki wielkie i zapraszam na nasze live'y, bo dzieje się tu dużo więcej niż potem widać na kanale. Także cześć, trzymajcie się.